Dzień dobry Państwu. Zawsze uważałem, że młodzi nauczyciele mają najgorzej, ponieważ nie dość, że to umowy na czas określony i tak dalej, Państwo znacie to z własnego doświadczenia, to jeszcze przychodzi mi otworzyć panel dyskusyjny dotyczący języka. Może zacznę od takiego cytatu, który pewnie wszyscy z Państwa znacie. Granice mego języka oznaczają granice mego świata. No i jak jest dzisiaj z językiem młodych ludzi i społeczeństwa w ogóle wszyscy widzimy. Ale jak może być? Wpadła mi ostatnio bardzo ciekawa książka do mojej biblioteki Gary'ego Shteyngardta. Super smutna i prawdziwa historia miłosna. Przenosimy się do dwa tysiące trzydziestego roku. Właściwie mm, nikt już nie czyta książek zupełnie. Więcej, nawet samo ich posiadanie traktowane jest jak coś nienormalnego, kuriozalnego, odrażającego. I świetnie ujmują to młodzi ludzie, mówiąc w pewnym momencie po prostu wprost. Książki cuchną. Nie ma kanonu lektur, nie terroryzuje się uczniów strumieniem świadomości, postmodernizmem czy anaforą, której potrzebę znajomości, nie wiem, czy Państwo byliście świadkiem tej dyskusji, podważył ostatnio Jacek Żakowski, mówiąc, po co do cholery trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy maturzystów ma wiedzieć, co to jest anafora. Co jeszcze o tej książce? Właściwie to taka, taki świat gigantycznych zmian, przewartościowań, zupełnie nieodwracalnych procesów. Procesów, które od książki wędrują do pokolenia T X T. To pokolenie zostało nazwane przez jednego z waszyngtońskich profesorów właśnie. Myślę, że wszyscy wiemy, o jakie pokolenie idzie. Zamiast książki mamy portal Global Teens. Global Teens, który no, jest takim portalem właśnie globalnym, ale no, taką upiorną wersją, można było powiedzieć, Facebooka dzisiejszego. Mamy dwoje bohaterów, to bardzo ważne. Lenny i Eunice. Lenny to taki jeszcze człowiek nie z tego świata nowoczesnego, on ma czterdzieści lat. On, uwaga, ma książki w bibliotece, a raczej, jak mówi narrator, ma mm, ścianę niecyfrowych artefaktów medialnych. Znajduje się na wysokiej pozycji w internetowym rankingu stu jeden osób, których powinno być nam żal. No i czterdziestolatek zakochuje się w dwudziestokilkuletniej Eunice. Dziewczynie, która dba o swoją wagę, nie przekracza czterdziestu kilogramów, to nie ma szans, żeby przekroczyła tę wagę, która no, ma wielkie problemy osobowościowe, emocjonalne, właściwie taka psychologiczna opowieść o jej rodzinie, w związkach, w które wchodzi. No, Eunice jest fanką właśnie Global Teens i właściwie o co mi chodzi Dlaczego eksponuję tę książkę? Ponieważ Steingart wpuszcza nas, mówiąc przysłowiowo, w maliny. Prowadzi z nami literacką grę. O co chodzi? Eunice wypowiada się językiem emotikonów, skrótów, właściwie równoważników zdań i okazuje się, że zupełnie nie potrafi językowo wyrazić tego, co się z nią dzieje. Nie potrafi w ogóle mówić, nie potrafi w ogóle pisać, bo świat w stanie rozkładu to świat też w stanie rozkładu języka. I w tym momencie chciałem przytoczyć taki artykuł, jeżeli Państwo sobie robicie notatki, warto do tego zajrzeć, jest dostępny online z Gazety Wyborczej, Robert Siewiorek, dosyć świeże bułeczki, jak Państwo widzicie, siódmego czerwca dwa tysiące trzynastego roku opublikował taki artykuł, czy generacja T X T zamęczy język. Nie będę go streszczał, też nie będę opowiadał o tym, co macie Państwo na slajdach. Właściwie mamy dosyć skrupulatnie opisywane racje tekstu entuzjastów i ich przeciwników, a właściwie fanów klasycznego języka. No i niektórzy powołują się na to, że es em esowanie u dzieci od ośmiu, ośmiu do dwunastu lat właściwie przyspiesza naukę czytania, pisania. Inni mówią, że właściwie jest to zjawisko, które maskuje lenistwo i dysleksję współczesnych ludzi. Ale niezależnie od naszych sądów można byłoby powiedzieć, że współcześnie jesteśmy zgodni, że mamy do czynienia z takim zjawiskiem, które nazwałem językowym czegokolwiek. No i drugim, drugim zjawiskiem dotyczącym języka, redukcja języka. I zastanawiałem się długo, co zrobić, żeby jakoś nas zastanowić, żeby wzbudzić jakąś refleksję, abyśmy no nie biadolili tylko, że język się rozpada. Mianowicie zrobiłem ankietę wśród uczniów tym razem. Było przed chwilą o ankietach wśród nauczycieli, ja zrobiłem ankietę wśród uczniów na temat tego, w jaki sposób wypowiadają się, proszę Państwa, nauczyciele, czyli my. W jaki sposób my się wypowiadamy. Bardzo proszę, aby Państwo z-, spojrzeli. Właściwie jest tylko pięć pytań, będzie szybko. Pytanie pierwsze. Nauczyciele języka polskiego zwracają uwagę na poprawność językową swoich wypowiedzi podczas prowadzenia lekcji. Pytanie drugie. Nauczyciele języków obcych zwracają uwagę na poprawne używanie języka polskiego podczas prowadzenia lekcji. Pytanie trzecie. Nauczyciele pozostałych przedmiotów, czyli nie języka polskiego, języków obcych, zwracają uwagę na poprawne używanie języka polskiego podczas prowadzenia lekcji. Uczniowie mieli do wyboru sześć właściwie możliwości. Zawsze zwracają uwagę, bardzo często, często, rzadko, bardzo rzadko, nigdy. Czyli widać pewną równoległość, mamy trzy na plus, trzy na minus.
No i proszę Państwa, przyjrzyjmy się temu, co wyszło. Była to ankieta przeprowadzona na setce uczniów, więc myślę, że dosyć reprezentatywna. Właściwie, jak Państwo wiecie, w szkołach już sezon wakacyjny, bo kto chodzi do szkoły, gdy się wystawi oceny, więc zrobiłem tę ankietę w pięciu klasach, to dosyć spora, spore, spore pole badawcze, co więcej technikum oraz liceum ogólnokształcące, bo akurat oprócz tego, że uczę w liceum, mam przyjemność też prowadzić zajęcia w technikum, dwa różne światy. No i tak, poloniści zwracają uwagę na poprawność języka polskiego. Jak sumujemy te trzy kategorie, zawsze, bardzo często i często, wyjdzie nam całkiem przyzwoity wynik, dziewięćdziesiąt trzy procent. Tak, tyle, tylu polonistów zwraca uwagę na to, czy wypowiada się poprawnie. Czy językowcy, nauczyciele języków obcych, zwracają uwagę na to, jak się wypowiadają w języku polskim? Jest z tym trochę gorzej, mianowicie jak sumujemy znowu kategorię zawsze, bardzo często i często, pięćdziesiąt jeden procent nauczycieli języków obcych zwraca uwagę na poprawność wypowiadania się w języku polskim, natomiast dwadzieścia dziewięć procent, rzadko robi to trzydzieści pięć procent językowców. Rzadko zwraca uwagę w ogóle na to, jak mówi w języku polskim. No proszę Państwa, ale już zupełnie dramatycznie to wygląda u nauczycieli innych przedmiotów, bo to okazuje się, że zawsze zero procent zwraca uwagę na poprawność języka polskiego podczas prowadzenia zajęć. Bardzo często cztery procent, często dwadzieścia pięć procent, co w sumie daje dwadzieścia dziewięć procent. A jak sumujemy kategorię rzadko i bardzo rzadko, to mamy aż sześćdziesiąt osiem procent nauczycieli, którzy zdaniem uczniów nie zwracają uwagi na to, w jaki sposób się wypowiadają. I już dwa ostatnie pytania. Też takie porównawcze, poglądowe. Jak dbamy o język, którym wypowiadają się uczniowie jako nauczyciele? Nauczyciele języka polskiego poprawiają błędy językowe uczniów. I pytanie piąte. Nauczyciele pozostałych przedmiotów poprawiają błędy językowe uczniów. No i spójrzmy na wykres. Okazuje się, że zawsze, często i bardzo często poprawia błędy językowe uczniów osiemdziesiąt siedem procent nauczycieli języka polskiego. No, sygnał ostrzegawczy, ponieważ rzadko albo nigdy robi to trzynaście procent nauczycieli języka polskiego. Tak? To dosyć spora grupa. No ale proszę Państwa, nauczyciele pozostałych przedmiotów w dziewięćdziesięciu procentach, jak sumujemy trzy dolne wyniki, nie zwracają uwagi w ogóle na to, jakim językiem wypowiadają się uczniowie. Nie poprawiają tego języka, tak? Zawsze zero procent. Bardzo często poprawiają błędy językowe uczniów? zero procent. Często dziesięć procent. Natomiast rzadko trzydzieści dziewięć procent, bardzo rzadko czterdzieści dwa procent i nigdy dziewięć procent. Te trzy ostatnie, prawda, dają nam sumę dziewięćdziesiąt procent nauczycieli, którzy nie ingerują w język uczniów, gdy słyszą jakieś komunikaty.
Pomysły i inspiracje. Bardzo szybko. Myślę, że współczesność wymaga tego, właściwie taki skrót myślowy, aby nauczyciel każdego przedmiotu po trosze stał się polonistą. Jeżeli chcemy dbać o to, aby język się nie rozpadł, aby język nie spełniał tylko tej funkcji przekazywania informacji, e, musimy sami też wchodzić w rolę polonisty. Kiedyś może to było mniej potrzebne, teraz wydaje mi się to najsensowniejsze i bardzo konieczne, jak pokazują wyniki. E, no i druga sprawa. Ja to obserwowałem też wśród moich znajomych nauczycieli i mnie to bardzo niepokoi. Na przykład nauczyciele pytają ucznia, zazwyczaj słuchają i czekają, aż on skończy. Nie ma żadnego dialogu z uczniem. Nie ma ingerencji w to, jak uczeń mówi. I moim skromnym zdaniem pokazuje to, że w szkole, gdzie właściwie przecież nauczyciel powinien być mistrzem słowa, mamy do czynienia tylko z takim zjawiskiem wyszukiwania informacji. Jest to sygnał ostrzegawczy, tak mi się wydaje, który, który no, zastanowił mnie i pewną propozycję też mam zadziałania, jak to zmienić. Mówi się nam, że żyjemy w kulturze obrazu, prawda, że tekst właściwie zostaje zastąpiony obrazem. A ja mam propozycję właśnie, żeby ten wykres poszerzyć, żebyśmy żyjąc w świecie emotikonów, e, żyjąc, żyjąc w świecie skrótów, właśnie konwertowali znów obraz na tekst. Prosty przykład, jak to zrobić według mnie. Mamy smutną buźkę, która właściwie, którą, której właściwie wszyscy używamy. Czemu nie poprosić ucznia, by dokonał takiego rozwinięcia tego schematu? Jest mi bardzo smutno, ostatnio nie mogę się pozbierać, dławią mnie różne emocje, czuję się zagubiony. Proszę Państwa, bo jeżeli opowieść znika, a język jest po to, by opowiadać wszystko, co przeżywamy i aby wyrażać swoją tożsamość, znikamy też my. Dziękuję bardzo.